Życie Jolanty nie było usłane różami. Co prawda ta młoda mieszkanka Trójmiasta miała pełną, kochającą się rodzinę. Było tak jednak tylko do czasu. Kiedy Jola miała 7 lat, jej mama uległa poważnemu wypadkowi i zmarła. Tak naprawdę nie wiadomo, co jej się przytrafiło. W mieście mówiono, że padła ona ofiarą zbrodni, jednak według oficjalnych informacji kobieta miała się przewrócić i uderzyć głową o twardą powierzchnię. Śmierć matki Joli sprowadziła na rodzinę W kolejne nieszczęście. Wkrótce tata Jolanty bardzo się rozchorował i po niedługim czasie zmarł. Jola i jej brat Jacek zostali więc na świecie praktycznie sami. Mieli odrobinę szczęścia, ponieważ ich babcia zgodziła się nimi zaopiekować. Rodzeństwo zamieszkało więc w Gdańsku przy Jaśkowej Dolinie. Byli oni bardzo związani ze swoją babcią. Czas jednak mijał, a starszej kobiecie ubywało sił. Po 9 latach babcia Joli także się rozchorowała i zmarła. Jolanta miała wtedy 16 lat. Dziewczyna nie chciała, aby jej brat trafił do domu dziecka, dlatego postanowiła przejąć opiekę nad rodziną. Na samym początku musiała ona ciężko pracować. Wkrótce jednak nabrała sporo sprytu i zaczęła wykorzystywać to, iż była bardzo urodziwa. Ta mieszkanka Trójmiasta podobała się wielu mężczyznom. Miała ładną twarz, a do tego była zgrabna i zadbana. Kobieta szybko zrozumiała, jak wiele korzyści może osiągnąć z powodu swojego nieprzeciętnego wyglądu. Uznała także, że najlepszą receptą na łatwe życie jest znalezienie obrotnego, zamożnego faceta. W jej życiu pojawiało się coraz więcej imprez i coraz więcej przelotnych romansów. W końcu Jolanta zaszła w ciążę, a później urodził jej się synek. Ta młoda kobieta nie postanowiła jednak związać się na stałe z ojcem swojego dziecka. Nadal prowadziła imprezowy tryb życia i przeżywała kolejne krótkotrwałe miłości. Nie szukała stabilizacji. Zamiast tego wolała czuć się pożądana i piękna. Nieustanne komplementy ze strony mężczyzn tylko utwierdzały Jolę w przekonaniu, że jest wyjątkowa i należy jej się wszystko, co najlepsze. Kiedy Jolanta miała 21 lat, udała się na potańcówkę do hotelu Posejdon. Impreza miała miejsce w nightclubie Piekiełko. Dziewczyna bawiła się świetnie i poznała kilka nowych osób. Szczególnie spodobał jej się Sławek. Był to młody, 18-letni chłopak, któremu Jolanta także przypadła do gustu. Młodzi rozmawiali ze sobą przez długi czas. Co chwilę wychodzili na parkiet, żeby potańczyć. Od razu było widać, że między nimi, jak to się potocznie mówi, zaiskrzyło.
Jola nie zwracała uwagi na to, że Sławomir był od niej 3 lata młodszy, niższy o pół głowy, a ponadto nie ukończył on nawet szkoły zawodowej. Chłopak oczarował ją swoją pewnością siebie i rozmowami na temat biznesów, które prowadzi. Mówił też o swoich planach na przyszłość. Zapewniał, że zamierza dorobić się wielkich pieniędzy i żyć inaczej jak wszyscy. Jolancie bardzo to imponowało. Od dawna marzyła bowiem o tym, żeby znaleźć kogoś, kto zapewni jej godny byt i sprawi, że jej życie stanie się wyjątkowe. Tego wieczoru Sławomir nie odstępował Jolanty nawet na krok. Nie odrywał też od dziewczyny wzroku. Postanowił kontynuować tę znajomość. Wspólne zainteresowanie sobą doprowadziło do tego, że młodzi zaczęli spotykać się regularnie. Wkrótce też związali się ze sobą. Sławomirowi nie przeszkadzało to, że jego wybranka serca miała już syna, a ponadto w Trójmieście cieszyła się niezbyt dobrą renomą. Mimo tego postanowił on zaopiekować się Jolą i jej dzieckiem. Do tego czasu osiemnastolatek mieszkał wraz z rodzicami w 10-piętrowym bloku. Nowa sytuacja życiowa zmusiła Sławka do wynajęcia mieszkania. Rodzice chłopaka nie byli zadowoleni z tego, że ich syn związał się z kobietą, która ma już potomka. Jolanta wywarła na mamie i tacie Sławka niezbyt dobre pierwsze wrażenie. Rodzina osiemnastolatka uważała, że jego 3 lata starsza partnerka jest z nim z wygody i chęci zysku. Kobieta przecież nie była głupia i potrafiła dostrzec, że Sławek faktycznie dobrze radzi sobie w sprawach biznesowych i jest kuty na cztery nogi. Pomimo sugestii ze strony rodziców, Sławomir postanowił dać szansę swojej dziewczynie i zamieszkał z nią w niewielkiej kawalerce. Młodzi zajmowali mieszkanie przy ulicy Hallera. Na początku żyli dosyć skromnie i liczyli każdy grosz. Wspólnie wychowywali syna Joli, Sylwestra. Zakochani w sobie Sławek i Jolanta byli również zdolni do wzajemnych kompromisów. Kobieta przestała chodzić w szpilkach, aby nie sprawiać dyskomfortu swojemu partnerowi, który był od niej niższy. Sławomir starał się spełniać zachcianki ukochanej i stawiał się na każde jej zawołanie. Parze z miesiąca na miesiąc żyło się coraz lepiej. Sławomir zdecydowanie wiedział, jak robić pieniądze. Mężczyzna jeździł samochodem ciężarowym, przywoził ubrania z zagranicy, a także miał swoją rozlewnię alkoholu. Początkowo trudnił się też prowadzeniem straganu z odzieżą. Warto nadmienić, że mówimy tutaj o latach, w których w Polsce kończyły się czasy komunizmu. Starsi z was dobrze pamiętają, że był to okres, w którym ludzie posiadający tak zwaną głowę do biznesu robili ogromne kariery i zarabiali horrendalne pieniądze.
Sukcesy zawodowe Sławomira pozwoliły mu otworzyć butik odzieżowy w nowo powstałym centrum handlowym. Mężczyzna nie miał czasu na prowadzenie tego biznesu, dlatego opiekę nad lokalem przejęła Jolanta. I tak mijał dzień za dniem, miesiąc za miesiącem i rok za rokiem. Sławek zarabiał świetnie. Zagraniczne wyjazdy sprawiły, że jego majątek stawał się coraz większy i większy. Butik Joli także dobrze prosperował. Wkrótce kobieta zaszła w ciążę i urodziła Sławkowi córkę. Później była druga ciąża, a na świecie znowu pojawiła się córka. Jedna z nich dostała imię Iwona, druga natomiast Kasia. Po upływie kilku lat Sławomir wyrobił sobie w Trójmieście naprawdę niezłą renomę. Był znany i szanowany. Ludzie kojarzyli także jego urodziwą partnerkę, matkę trójki dzieci, która prowadziła butik odzieżowy. Pomimo tego, że para była ze sobą już od długiego czasu, to nigdy nie doszło do ich ślubu. Kobieta przyjęła jednak nazwisko dwuczłonowe. Sytuacja finansowa Sławka i jego partnerki była tak dobra, że szybko przeprowadzili się oni z kawalerki do większego mieszkania. Pieniędzy jednak przybywało, dlatego też ten biznesmen z Trójmiasta wraz z rodziną osiedlił się w luksusowej willi znajdującej się na ulicy Polnej w Sopocie. Na terenie posesji stały również dwa luksusowe samochody. Mężczyzna był także w posiadaniu jachtu, na którym spędzał czas z Jolą i dziećmi. Jolanta i Sławomir byli ze sobą już prawie 20 lat. Sławek nie zwalniał tempa i cały czas zabiegał o to, aby jego rodzina mogła żyć na wysokim poziomie. Mężczyzna bardzo często wyjeżdżał w długie trasy samochodem ciężarowym. Jego nieobecność wykorzystywała Jola, która flirtowała z innymi mężczyznami. Kobiecie brakowało obecności partnera. Nie była ona też zadowolona z faktu, iż wieczory oraz noce musiała spędzać sama. Pamiętajmy, że Jolanta miała bardzo wysokie mniemanie o sobie. Uważała się za niespotykaną piękność i sądziła też, że mogłaby mieć każdego faceta na ziemi. Ten sposób myślenia stanowił dla kobiety pokusę. Pokusę, która z dnia na dzień stawała się coraz większa. Jola nie zamierzała przecież zostać gospodynią domową, ponieważ chciałaby to jej usługiwano. W czasie, gdy Sławomir był poza domem, jego partnerka poznała Daniela O. Było to w lecie roku 2000. Daniel miał atletyczną sylwetkę i był on przystojnym mężczyzną. Mimo przyjemnej aparycji ten człowiek spędził 10 lat za kratkami. W Trójmieście mówiło się, że jest on członkiem gangu. Jolancie to jednak nie przeszkadzało. Kobieta wynajęła nawet kawalerkę, która służyła jej do schadzek z kochankiem. Myślała, że dzięki temu mieszkaniu będzie mogła utrzymywać swój romans w sekrecie i działać incognito. Myliła się.
Sławomir był bardzo zapracowany, ale i inteligentny. Zauważył, że zachowanie jego partnerki w ciągu ostatnich tygodni bardzo się zmieniło. Poza tym znaleźli się życzliwi ludzie, którzy donieśli mężczyźnie o romansie jego konkubiny. Mieszkaniec Trójmiasta postanowił sprawdzić, czy plotki, które krążyły po mieście, są prawdziwe. Aby mieć pewność, że Jola faktycznie go zdradza, Sławomir oznajmił partnerce, że wyjeżdża na kilkutygodniową trasę. Kobieta dała się nabrać i zadowolona zaplanowała sobie, że następne 20 dni spędzi w kawalerce wraz z Danielem O. Sławomir wrócił jednak po zaledwie 3 dniach, a kiedy wszedł do swojej willi, przekonał się, że faktycznie nie ma w niej Joli. Udało mu się zdobyć adres, w którym odbywały się schadzki kochanków. Było to na ulicy Starowiejskiej, nieopodal domu handlowego Batory. Mężczyzna postanowił tam pojechać. Zadzwonił na domofon i jak gdyby nigdy nic, oznajmił Jolancie, że wrócił z trasy szybciej. Ta próbowała zasłaniać się różnego rodzaju kłamstwami. Mówiła, że nie było jej w domu, bo przyjechała do koleżanki, ponieważ sama bardzo się nudziła. Sławomir jednak wiedział o wszystkim i postanowił porozmawiać z kochankiem Joli. Pod drzwiami doszło do awantury, która przerodziła się w szarpaninę. Daniel O. zagroził Sławomirowi, że jeśli zaraz się nie wyniesie, to go pobije. Mężczyzna posłuchał i wycofał się. Powiedział jednak Joli, że z nią zrywa i że jeszcze tego pożałuje. Minęło trochę czasu i wszystko wydawało się wracać do normy. Jola była z kochankiem szczęśliwa. Aż do pewnego dnia, kiedy to nad ranem do wynajmowanej przez Daniela i Jolę kawalerki wtargnęła policja. Wyłamano zamki w drzwiach i skuto domniemanego gangstera oraz jego dziewczynę. Daniel został zabrany do aresztu, a Jolanta została sama. Nalot policji był efektem donosu, jaki Sławomir złożył na komisariacie policji. Wtedy też sytuacja stała się dla Joli dramatyczna. Kobieta nie miała pieniędzy ani żadnej protekcji. Przestała czuć się wyjątkowo i postanowiła poprosić Sławomira o jeszcze jedną szansę. Oczywiście opowiadała kłamstwa, twierdząc, że tamten związek był największym błędem jej życia i że nie zakończyła tej relacji, bo bała się porywczego kochanka. Sławek zlitował się nad swoją długoletnią partnerką i pozwolił jej wrócić do willi. Kobieta znowu poczuła, że ma pieniądze, co sprawiło, że znów była pewna siebie. Sławomir nie był już jednak taki sam. Pamiętał o zdradzie Joli i był w stosunku do niej oschły. Skończyły się prezenty i romantyczne chwile. Jola tęskniła też za Danielem, który nadal przebywał za kratami. Kobieta nie potrafiła wybaczyć Sławkowi tego, że doniósł na jej kochanka.
W jej głowie narodził się morderczy plan. Zwierzyła się z niego swojej najlepszej przyjaciółce Baśce. Barbara Esz była powierniczką wszystkich sekretów Jolanty. Ta opowiadała jej, że Sławek jest wobec niej tyranem i traktuje ją w bardzo zły sposób. Barbara wierzyła tym słowom. Jola mówiła przyjaciółce, że ma zamiar zabić swojego partnera. Poprosiła Basię o przysługę. Jolanta chciała, aby ta wynajęła garaż i go jej udostępniła. Oczywiście obiecywała, że pokryje wszelkie koszty tego wynajmu. Ów garaż miał być miejscem ukrycia zwłok Sławka. Jola tak bała się tego, że konkubent ją rzuci, iż postanowiła go zamordować i zachować cały jego majątek dla siebie. Kobieta skrupulatnie planowała morderstwo. Zadbała o to, by Sławomir niczego się nie domyślił. Codziennie udawała skruszoną oraz zatroskaną partnerkę. Podchlebiała biznesmenowi, przygotowując mu śniadania do łóżka, pomimo tego, iż nigdy wcześniej takich rzeczy nie robiła, a wręcz wymagała, by to ona była traktowana jak królowa. Pewnego razu zaproponowała majętnemu partnerowi, że zrobi mu wykwintną kolację. Sławomirowi wydało się to podejrzane, ale nie oponował. 23 lutego 2001 roku około 6 po południu Sławek wrócił do domu po ciężkim dniu, a Jola czekała na niego ubrana w prześwitującą sukienkę. Przygotowała też obiecaną kolację. W kuchni unosiła się woń kaczki w pomarańczach. Tego wieczoru w willi panował porządek i wszystko aż lśniło. Mężczyzna wziął prysznic, a następnie zasiadł do suto zastawionego stołu. Zachowanie Joli wydało mu się dziwne. Kobieta była aż nadto gadatliwa, a jej ręce lekko się trzęsły, tak jakby była zdenerwowana lub podekscytowana. Para zjadła razem kolację. Jakiś czas później Jolanta nalała Sławkowi lampkę wina, udając się do łazienki. Wcześniej zapewniła mężczyznę, że dalszą część wieczoru spędzą już w łóżku. Sławomir położył się na sofie w salonie i po upływie dosłownie 15 minut zasnął jak dziecko. W jego winie prawdopodobnie była bowiem rozpuszczona dosyć duża dawka środków nasennych. Po dłuższej chwili Jolanta opuściła łazienkę. Kiedy upewniła się, że Sławomir śpi twardym snem, natychmiast udała się do szafy, w której mężczyzna trzymał swoją broń. Oczywiście Sławek miał na nią pozwolenie. Trudno się dziwić, w końcu był milionerem, a w tamtych czasach porwania biznesmenów dla okupu miały miejsce dosyć często. Ową bronią był pistolet Smith & Wesson o kalibrze 5,6 mm. Jola wyciągnęła broń z kabury. Podeszła do kanapy, na której spał jej otumaniony konkubent i położyła poduszkę na jego głowie. Następnie przystawiła do potylicy Sławka lufę pistoletu i oddała strzał. Zrobiła to nieprecyzyjnie, ponieważ mężczyzna nie umarł od razu. Jak się później okazało, jego agonia trwała około godziny.
Warto wspomnieć, że podczas zbrodni w domu była jedna z córek Sławka i Joli, 11-letnia Kasia. Jej siostra miała być wtedy na imprezie, a przyrodni brat przebywać za granicą. Jolanta zabiła swojego partnera i musiała już kontynuować morderczy plan. Milionerka nie chciała trafić do więzienia, dlatego postanowiła pozbyć się zwłok partnera, a nie było to łatwe. Sławek ważył więcej od Joli, więc przeniesienie go w pojedynkę było niemożliwe. Kobieta zadzwoniła więc do swojego brata. Pojechała do jego mieszkania i skusiła go alkoholem, a kiedy mężczyzna był już podpity, wyjawiła mu, że Sławek nie żyje. Oczywiście nie mówiła nic o swoich prawdziwych motywacjach. Nadmieniła tylko, że partner rzucił się na nią, a ona zastrzeliła go w obronie koniecznej. Błagała brata, by ten pomógł jej pozbyć się ciała bogatego konkubenta. Obiecała mu też gratyfikację finansową. Jej brat Jacek przystał na tę propozycję i pojechał z Jolą do willi. To tamta dwójka zawinęła ciało w prześcieradło i zapakowała je do auta Jolanty. Później udali się oni w pobliże garażu przy liniach kolejowych SKM, który został wynajęty przez przyjaciółkę Jolanty, Barbarę Esz. Jola przedstawiła bratu swój plan. Nakazała mu zabetonować ciało biznesmena w garażu. Konkretnie chodziło o umieszczenie zwłok Sławka w kanale garażowym. Jacek nie miał już wtedy odwagi odmówić. Pracował przez 48 godzin. Siostra przywiozła mu wszelkie potrzebne materiały i narzędzia. Swoją przyjaciółkę Baśkę Jola poprosiła natomiast o ukrycie narzędzia zbrodni. Barbara wyrzuciła więc pistolet do morza z gdyńskiego bulwaru. Mijały kolejne dni, a morderczyni pozostawała bezkarna. Jolanta zdawała sobie jednak sprawę z tego, że ludzie zauważą nieobecność Sławka. Z tego powodu dnia 1 marca postanowiła ona zgłosić zaginięcie partnera, aby zmylić wszystkie możliwe tropy. Pojawiła się na komisariacie, gdzie zeznała, że jej konkubent został uprowadzony. Powiedziała śledczym, że kilka dni wcześniej wieczorem podjechali pod ich willę ludzie wyglądający na bandytów. Rozpoczęła się szarpanina, a później przestępcy mieli siłą wyciągnąć Sławka z luksusowego domu. Porywacze mieli też kontaktować się z samą Jolą, od której zażądali 150 tysięcy dolarów okupu za ukochanego. Policja uwierzyła w te zeznania i rozpoczęto poszukiwania mężczyzny. Willa Sławka była nieustannie obserwowana, a w komórce Jolanty został założony podsłuch. W tym czasie morderczyni udała się też do swojej teściowej i udając zrozpaczoną, chciała przekonać ją do siebie. Mówiła, że bardzo zależy jej na Sławku i boi się o jego życie.
Co ciekawe, do Joli faktycznie dzwonili mężczyźni podający się za porywaczy. Policja zarejestrowała kilka takich rozmów. Oczywiście wszystko było ukartowane, a kobieta zapłaciła kilku osobom, by wykonały takie telefony, dzięki którym Jolanta zniknęła z kręgu podejrzanych w sprawie. Działania funkcjonariuszy utrudniał też fakt, że w tym czasie w Sopocie faktycznie działało kilka gangów specjalizujących się w porwaniach dla okupu, dlatego wersja wydarzeń przedstawiona przez Jolę wydawała się być prawdziwa. Do tego Jolanta była świetną aktorką. Potrafiła udawać zrozpaczoną. Zorganizowała nawet zbiórkę pieniędzy na okup. Przeprowadziła ją wśród znajomych Sławka. Udało jej się zebrać 150 tysięcy dolarów. Sprawa zabójstwa trochę przycichła, a kobieta zrozumiała, że jej diabelski plan okazał się strzałem w dziesiątkę. Jola poczuła się zbyt pewna siebie, ale tak naprawdę nie wszystko układało się po jej myśli. Jej brat miał potworne wyrzuty sumienia. Mężczyzna nie mógł sobie wybaczyć tego, że pomógł w ukryciu zwłok człowieka. Od czasu ukrycia ciała biznesmena Jacek niemal nie bywał trzeźwy. Alkoholem zagłuszał swoje wyrzuty sumienia. Morderczyni bardzo obawiała się, że jej brat przez swoją słabą psychikę wygada się i zniweczy jej, można by rzec, morderstwo doskonałe. Kobieta tłumaczyła Jackowi, że zabójstwo obciąża wyłącznie jej sumienie, jednak nie była w 100% pewna, czy jej pomagier aby na pewno będzie milczał jak grób. Mijały miesiące, a policja nie była w stanie odnaleźć Sławka. W tym czasie Jola kontynuowała część biznesów konkubenta. Prowadziła też swój butik w Gdyni. To tam pół roku po zabójstwie poznała swojego nowego kochanka Wojciecha K., który miał zaledwie 20 lat. Różnica wieku pomiędzy nim a Jolantą nie była jednak dla Wojtka przeszkodą. Podobały mu się dojrzałe kobiety, a Jola była bardzo zadbana. W końcu miała mnóstwo pieniędzy, więc mogła pozwolić sobie na wiele zabiegów kosmetycznych. Wojtek również był dla Jolanty bardzo interesującym facetem. Miał dobrze prosperującą firmę, był szarmancki i przystojny. Zauroczenie dwudziestolatkiem sprawiło, że Jola porzuciła Daniela O., który nadal przebywał w więzieniu. Życie kobiety znowu przypominało bajkę. Jedynym problemem Joli było to, że bardzo pogorszyły jej się relacje z osobami, które wiedziały o tym, że jest ona morderczynią. Brat jej unikał, a najlepsza przyjaciółka zdała sobie sprawę z tego, że Jolanta ją wykorzystała. Zawsze bowiem opowiadała, jak zły jest dla niej Sławek i jak bardzo się go boi. Tymczasem po jego śmierci kobieta zdawała się nie zwalniać tempa i co rusz miała nowych kochanków. Jola wcale nie przypominała stłamszonej kobiety. Codziennie ubierała się w firmowe ubrania, była pewna siebie i zrelaksowana. Skupiała się na Wojtku, a relacja z Baśką zaczęła jej się nudzić.
Jako że Jolanta straciła wsparcie rodziny i przyjaciół, to znowu potrzebowała kogoś godnego zaufania. Kogoś, komu będzie mogła wyjawić swój straszny sekret. Postanowiła, że powie o zbrodni Wojtkowi. Oczywiście ponownie nie wyjawiła prawdy na temat zabójstwa Sławka. Mówiła, że jej były partner był dla niej tyranem i często uciekał się on do przemocy fizycznej. Wojciech uwierzył tym słowom i obiecał Joli, która udawała zrozpaczoną, że pomoże jej lepiej ukryć ciało i nikt nigdy więcej się nie dowie, co wydarzyło się 23 lutego 2001 roku. Młody biznesmen wyposażył się w młot pneumatyczny i łopatę, którą kupił w Praktikerze. Po kilku godzinach udało mu się rozkuć beton i dotrzeć do ciała Sławka. Sam widok, jaki mu się ukazał, był przerażający, a odór, jaki wydobywał się z garażowego kanału, prowokował wymioty. Kiedy nastał wieczór, Wojtek i jego kochanka zapakowali ciało Denata do bagażnika i wywieźli ukryte w worku zwłoki w głąb lasów kaszubskich. Było to nieopodal wsi Korne za Kartuzami. Wojciech wykopał dosyć głęboki dół, a następnie wraz z Jolą umieścili tam ciało biznesmena. Oblali je również benzyną i podpalili, licząc, że w ten sposób uda im się pozbyć wszelkich śladów. Następnie przysypali mogiłę i dokładnie przykryli ją gałęziami oraz liśćmi. Po powrocie do Sopotu Jolanta znowu odzyskała spokój ducha. Nie dość, że nie bała się już zemsty ze strony Barbary i swojego brata, to jeszcze udało jej się okręcić młodego przedsiębiorcę wokół palca. Mężczyzna do tego stopnia wierzył w jej bezgraniczną miłość, że wziął 300 tysięcy euro kredytu na mieszkanie, które później przepisał na Jolę. Kobieta osiągnęła swoje cele. Wkrótce Wojtek przestał ją interesować, dlatego Jola postanowiła się z nim rozstać. Mężczyzna popadł w czarną rozpacz. Ufał Jolancie, a dla niej był gotów nawet łamać prawo. Wziął także kredyt, by sprawić jej przyjemność w postaci mieszkania. Jak się okazało, całe to uczucie było tylko iluzją, a on sam dał się wykorzystać. Pomimo tego, iż ten młody człowiek wielokrotnie prosił Jolę o to, by do niego wróciła, to ta postanowiła nie dawać temu związkowi drugiej szansy. Wyjechała też do USA, zabierając ze sobą młodszą córkę. Tam poznała bogatego mężczyznę, z którym zamieszkała w Las Vegas. Kolejny raz jej działania zdawały się przypominać igranie z ogniem. W końcu już trzy osoby wiedziały o tym, że dopuściła się ona morderstwa, a kobieta wydawała się wcale tym nie przejmować. Był to jednak bardzo duży błąd.
W roku 2006 zdesperowany Wojciech zgłosił się na komisariat policji. Kochanek Jolanty wiedział, że już nigdy nie odzyska ukochanej, a codziennie dręczyły go koszmary, w których to przed oczami stawał mu zamordowany Sławomir. Tego dnia funkcjonariusze zdali sobie sprawę z tego, dlaczego od dłuższego czasu nie byli w stanie namierzyć porywaczy biznesmena z Trójmiasta. Śledczy początkowo nie mogli uwierzyć, że to właśnie Jola jest odpowiedzialna za śmierć swojego konkubenta. Wojtek przedstawił im jednak niepodważalne dowody. Wskazał garaż, w którym pierwotnie spoczywało ciało biznesmena, a później zabrał śledczych do lasu. Tego samego, w którym została spalona reszta szczątków mężczyzny. Za Jolantą wystosowano więc międzynarodowy list gończy. W końcu amerykańscy funkcjonariusze zatrzymali ją w Las Vegas. Było to w roku 2008. Dokonano ekstradycji, a bezwzględna morderczyni została przywieziona do naszego kraju. Na lotnisku została ona przejęta przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego. Wkrótce rozpoczął się proces w sprawie. Była to bardzo trudna, poszlakowa zagadka kryminalna. Pani prokurator miała przed sobą bardzo trudne zadanie. Musiała udowodnić winę kobiecie niemal dekadę po zabójstwie Sławka. Prokurator Dagmara Pochowska mówiła, że mężczyźni po prostu tracili dla Joli głowę. Problem stanowiło to, że jedynymi mocnymi dowodami w sprawie były zeznania byłego kochanka, przyjaciółki oraz brata Jolanty. Ślady zebrane w mogile okazały się być niewystarczające. Dodatkowo sama oskarżona nie przyznała się do morderstwa. Cały czas utrzymywała, że Sławek żyje i ukrywa się w Ameryce Południowej. Sędzia Krzysztof Ratusznik nie dał jednak wiary tym zeznaniom i w roku 2010 50-letnia już Jolanta została skazana na 25 lat pozbawienia wolności. Obrońca kobiety wniósł apelację, jednak sąd apelacyjny 9 grudnia 2010 roku utrzymał wyrok Joli w mocy. Skazana o przedterminowe zwolnienie będzie mogła ubiegać się dopiero po 20 latach odsiadki, mając wtedy 72 lata. Przyjaciółka Jolanty, Barbara Esz, i kochanek skazanej, Wojciech K., zostali natomiast skazani na wyroki w zawieszeniu. Brat Joli, Jacek, został uznany winnym pomocy w zacieraniu śladów zbrodni i trafił do więzienia na 1 rok. Sama femme fatale podczas procesu siedziała za pancerną szybą. Wyglądała na nieco zaskoczoną, chyba nigdy nie przypuszczała, że jej przestępstwa kiedykolwiek ujrzą światło dzienne.